Witam Państwa w jubileuszowej 20. gawędzie. Poprzednim razem doszliśmy do w miarę porządnej definicji pojęcia funkcji, jednego, jak powiedzieliśmy, z absolutnie podstawowych i najważniejszych w matematyce pojęć. Wraz z pojęciem funkcji wkroczyły do matematyki ruch i dialektyka, napisał przed laty niejaki Fryderyk Engels. Filozof dziś mocno niemodny, ale kto powiedział, że tylko modni mają rację? Przypomnijmy tę definicję. Żeby mówić o funkcji, musimy mieć dwa zbiory, x i y. Zupełnie dowolne. To bardzo ważne. Mogą to być zbiory liczb, kwiatków, słów albo w ogóle czegokolwiek. Żeby nam było łatwiej sobie to wyobrazić, narysujmy dwa dowolne zbiory na płaszczyźnie, na przykład tak. Jak widać, od punktów zbioru x do punktów zbioru y prowadzą strzałki. Pewnym punktom zbioru x, czy lepiej powiedzieć elementom, bo my wprawdzie narysowaliśmy zbiory punktowe, ale przecież mogą one być zupełnie dowolne, zostały w ten sposób przypisane pewne punkty tego drugiego zbioru y. To jest właśnie funkcja. Dwa zbiory i elementom jednego zostały przyporządkowane elementy drugiego, ale nie zupełnie dowolnie. Żebyśmy mieli do czynienia z funkcją, jednemu elementowi zbioru x może odpowiadać tylko jeden element zbioru y, nigdy dwa albo więcej. Odwrotnie tak nie jest. Jeden y może odpowiadać kilku x-om i niczego to nie psuje. Weźmy teraz taki przykład. Jak zbiór x będzie zbiorem wszystkich żyjących w tej chwili mieszkańców Warszawy płci męskiej. Zbiór Y zbiorem imion męskich. Każdemu warszawiakowi przypiszmy teraz jego pierwsze imię. Określiliśmy funkcję czy nie? Oczywiście, że tak. Ponieważ każdy ma jedno jedyne pierwsze imię, więc każdemu warszawiakowi to jego imię jest przypisane jednoznacznie. Nikt nie może mieć dwóch pierwszych imion, prawda? Ale oczywiście jedno i to samo imię, na przykład Tadeusz, może nosić wielu warszawiaków i z pewnością tak jest. Inny przykład. Przyszli ludzie do teatru. W teatrze krzesła są ponumerowane, na ogół parami liczb, z których pierwsza określa rząd, powiedzmy od 1 do 18, druga kolejność miejsca w rzędzie, powiedzmy od 1 do 20. Widownia się wypełnia kompletnie. Na każdym krześle ktoś siedzi. W ten sposób każdej parze liczb naturalnych z wymienionego zakresu zostało najpierw przyporządkowane pewne krzesło, następnie zaś osoba, która na tym krześle siedzi. Tak więc możemy powiedzieć, że mamy do czynienia z funkcją, która pewnym parom liczb naturalnych przyporządkowuje ludzi.
Pewno słyszeli Państwo w szkole, że słowo przyporządkowanie można zastąpić słowem przekształcenie. No i jeśli w wypadku zbiorów punktowych mówienie o przekształceniu jednego zbioru w drugi wątpliwości raczej nie budzi, o tyle przekształcanie par liczb w ludzi brzmi trochę dziwnie. Ale w matematyce można tak mówić. W ogóle język matematyki <laughs> bywa zaskakujący i niekiedy zabawny, czy może nawet troszkę dla laika nieprzyzwoity. Jak usłyszy on o wygładzaniu funkcji za pomocą jąder na przykład, to skąd ma wiedzieć, że chodzi o statystykę i tak zwaną dystrybuantę empiryczną? No ale to zupełnie inna historia. O terminologii matematycznej obiecuję, pogadamy innym razem. Na dziś koniec. Następnym razem będzie jednak dalej o funkcjach. Do usłyszenia.